Dokumenty to kolejna zakładka, w której mogą znajdować się wszystkie potrzebne pliki podczas realizacji zamówienia. W naszym przypadku mamy tutaj protokół odbioru, który po rozwinięciu daje nam takie możliwości jak podgląd dokumentu, możliwość dopisania uwag, podpis serwisanta, czyli osoby wykonującej zlecenie oraz możliwość podpisania protokołu przez klienta na miejscu. Jeśli osoby nie ma na miejscu, możemy z poziomu aplikacji wysłać protokół mailem do podpisu. Aby złożyć podpis, klikamy podpis serwisanta, następnie uzupełniamy imię i nazwisko i dalej za pomocą rysika lub palca wprowadzamy podpis. Analogicznie możemy wprowadzić również podpis klienta. Z klawiatury wpisujemy imię i nazwisko. Następnie dajemy klientowi urządzenie do podpisu i zatwierdzamy przyciskiem Dodaj podpis. Należy pamiętać, żeby uwagi dodać przed podpisaniem dokumentu. Po złożeniu podpisów nie będzie takiej możliwości. Pracownik biurowy otrzymuje powiadomienie w czasie rzeczywistym o podpisaniu dokumentu.